Ostatnio mieliśmy pierwszy raz na Belly Boat, a dzisiaj mamy pierwszy raz w tunelu.
Zobaczcie, proszę Państwa, pierwszy raz jedziemy przez nowy tunel.
No elegancko, nie?
Mm. Jak, po, jak podróż w czasie, nie?
Marian, to jest jakby luksusowo. <laughs>
<laughs> Jakbyś jechał szybko, to tak jakbyś w czasie podróżował, nie?
Nie da się szybko, bo jest ten y, odcinkowy pomiar, nie?
No, no wiadomo, wiadomo, nie?
Radar. Weź kawa jaka to ładna.
Tunel imienia Lecha i Marii Kaczyńskiej, tak?
Tak?
No nie wiem, <laughs> tak mówiłeś.
To jest, to są ci, co ukradli księżyc, to jest tych? Ten, ten Kaczyński? To jest ten?
Tak, jeden z nich. No jedzie. Długi, nie? Dość długi ten tunel.
No. Dwa kilometry ponad.
Dość długo to budowali, nie? Ale w końcu teraz będziemy mogli szybciej do Miętuska dojechać. Także dla nas na plus. Zresztą nie tylko dla nas, pewnie dla podróżujących samochodem to takie tunele to jest zbawienie, nie?
No i szybciej na Wisełkę dojechać, bo do Krakowa mamy teraz około piętnaście minut szybciej.
Mm.
Podobność, nie sprawdzałem.
No, może w przyszłym roku tą Wisłę bardziej wyeksploatujemy, bo w tym roku to byliśmy parę razy, no i czas niestety nie puszcza zawsze. O, dojeżdżamy do jakiejś dziury teraz. No to co? Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmie.
W kolejnym filmie.
Kontynuując nasz projekt, który ostatnio żeśmy zaczęli, pokazywaliśmy Wam najdroższe rzeczy w Miętusie, jakie mamy, a dzisiaj pokażemy Wam najtańsze.
Trzy najtańsze, tak.
Tak, bo nie, nie dało się tego zrobić na jeden film, no i jest jednak tego towaru. Wybraliśmy takie rzeczy, wiadomo, nie będziemy Wam pokazywać bombek, jakichś gum, takich rzeczy, bo to wiadomo, są rzeczy tanie, nie?
Gum, dokładnie.
Powiedzmy, a tutaj pokażemy Wam takie.
Bardziej wybraliśmy z jakichś, można powiedzieć, troszkę konkretniejszych działów najtańsze rzeczy.
Mhm.
Czyli to zaczynam od wędeczki, od wędeczki spinningowej z Mitchella.
Mhm.
Jest to najtańsza wędka spinningowa, dwuskładowa u nas na sklepie.
Koszt takiej wędeczki tam było chyba pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery złote.
Mhm. Czyli taniocha, nie?
Taniocha dokładnie złożymy, zobaczymy jak ona jak wygląda. To jest kijek dwa dziesięć. On był w gramaturze osiem dwadzieścia pięć, z tego co dobrze widzę tutaj osiem dwadzieścia pięć.
Mhm. Mhm.
Tak wygląda króciutki dolnik.
Zobaczcie jak, bo to wiadomo, to jest z innych, kompo-, z innych komponentów na pewno zrobione.
Zła, nie wiem, może będzie widać.
Z czego by to było zrobione?
Jezus, to jest takie najtańsze jakieś włókno zapewne, obstawię.
W-, włókno, nie? Nie jest to węgiel, nie?
Yy, tak. Obstawiam, że jeszcze musimy popatrzeć, ale nie wiem, czy to nie będzie z włókna jakiegoś szklanego nawet, czy coś, bo raczej na węgiel to
Mhm, mhm. Zobaczcie sobie, widać od razu po takiej wędce taniej, w porównaniu do innych wędek, jak taka wędka chodzi. Zobaczcie, jakie on, jak ona ma, jaką ona ma rozbieganą pracę, nie?
tak.
Nie jest taka, nie ugina się tylko góra, dół, chodzi też na boki, nie? To jest taka rozbiegana. No ale na początek, jak ktoś zaczyna jakąś blachę, jakąś gumę w ogóle, kupić sobie za pięć dych, no i nie bać się, że się to zepsuje, no i sobie jakoś tam nie śmigać.
Pewnie to wystarczy.
Zobaczcie, jest tutaj taka pianka Ewa. Śmiesznie to wygląda. Bardzo króciutki ten dolniczek, nie? Się złapie tutaj, dopnie się kołowrotek. Ale fajnie.
Może nawet, może nawet porównać, nie? Bo mówię, że wędka o takich samych parametrach, ale wędka wyżej budżetowo zupełnie już inaczej się zachowuje, więc widać, jaki to jest tani też materiał, że jest, mówię, typowy kijek dla początkujących, żeby ktoś spróbował.
Mhm, mhm. Mhm. Chcieliście najtańsze? Macie.
Macie najtańsze, <laughs> tak jest.
Najtańszy kijek spinningowy u nas na sklepie Mitchell. Mitchell Adventure dwójeczka.
Adventure dwójka. Tak jest.
Ciekawe, jaka była jedynka.
<laughs> Dobra, czyli kijka mamy.
<laughs>
No skoro wyszła dwójka, to musiało być dobrze.
Musiało być dobrze właśnie, jak wasza kontynuacja serii.
Tak.
Dobra, czyli tak, wędeczka jest. Tutaj pokażemy najtańszy sygnalizator.
Mhm.
Koszt dwadzieścia osiem złotych. Tak.
Sygnalizator, przydatna rzecz. Myślę, że każdy jak zaczyna powiedzmy swoją przygodę jakąś z gruntem, e, sygnalizator jest potrzebny, najprostszy,
Tak. To już warto. Mhm. Tylko, że tak powiem, przycisk odnośnie tonu i głośności. Tylko tyle. Także najzwyklejszy.
bez żadnych bajerów, bez centralek, wiadomo, tylko podpinamy i ma to tylko zapiszczeć podczas brania.
Bez żadnych bajerów. Tak mówię. Dokładnie. Jedna dioda, wiadomo, świeci się podczas brania i, i taki naj, najzwyklejszy sprzęcik.
Trzeba też zwrócić uwagę na pewno, jakie baterie tutaj wchodzą, wchodzą tutaj baterie A dwadzieścia trzy, dwunastowoltowe, tak.
Mhm. Dosyć specyficzne, więc warto sobie sprawdzić. Tak, to warto sobie przepatrzyć. Nie ma tej baterii w zestawie, od razu to trzeba powiedzieć, wiadomo, i, i przepatrzyć sobie, bo te baterie są, że tak powiem, nie wszędzie są dostępne.
Mhm.
O.
Mhm. A ile taki?
dwadzieścia osiem złotych.
dwadzieścia osiem złotych, także myślę, że na początek.
Jak ktoś już nie chce, chce odchodzić od dzwonków, wiadomo, używało się dzwonków i tak dalej, to myślę, że teraz takie najtańszą, najtańszym kosztem i...
Powiem Ci, ja miałem, pamiętam z takiej niemieckiej firmy Ber, Ber, coś tam, pamiętam, miałem taki koło, taki yy,
Mhm.
Sygnalizator.
Sygnalizator kiedyś i jakoś tam sprawdzał się, no dzwonił, nie, nie zawiódł mnie, nie?
No czasami najtańsze są <laughs> najprostsze, bo nie ma nawet co się popsuć. Zwykła rolka, zwykła ton i głośność i, i wystarczy, moim zdaniem.
Dokładnie, dokładnie. Co tu jeszcze mamy?
I kołowroteczek z Kongera, Carbomax serii Iron Carp w rozmiarze trzysta czterdzieści tutaj, także to jest też kołowrotek, który kosztuje na ten moment około siedemdziesiąt złotych, więc najtańszy kołowrotek na sklepie z wolnym biegiem w tym momencie.
Mhm. Firmę raczej rozpoznajemy, Konger.
Każdy kojarzy.
Ja szczerze mówiąc nawet zaczynałem, pamiętam od kij i kołowrotek chyba też miałem, jak zaczynałem właśnie swoją przygodę właśnie też z Kongera.
Mhm.
Właśnie ludzie lubią wybierać Kongera, jest to taka powiedzmy sprawdzona firma i
No już dosyć długo też na rynku, bardzo długo, także
mhm. Tak to wygląda.
nawet można od razu pokazać, że siedemdziesiąt złotych, ale szpulka zapasowa jest w zestawie, także
Dodatkowo. Ale jest szpulka, nie? Na jakieś pierwsze karpiki, pierwsze ryby z gruntu z wolnym biegiem.
pewnie z wolnym biegiem jest. Wiadomo, nie na duże ryby, bo tutaj jeżeli chodzi o kwestię hamulca i tak dalej, to
Mhm, mhm. No ale karpie do sześciu dych, śmiało takim targasz i dasz radę, nie?
myślę, że pewnie. Mówię, że to też tyle kosztuje, że nawet jak coś się stanie, to nie będzie tak strasznie szkoda może. <laughs>
Mhm. A wiadomo, jak ktoś, kurczę, zaczyna przygodę, no to musi się z tym obyć, wybrać sobie swoją metodę przodową.
Tak, jak się spodoba, wiadomo, to celować wyżej, a mówię, na sam początek takie coś wystarczy.
Hmm.
Tak powiem, każdy używał. Ja z początku też używałem takich kołowrotków, mówię, po czterdzieści, po pięćdziesiąt złotych i to i, i byłem zadowolony. Spodobało się i...
A jak wiemy, to wędkarz łowi, a nie sprzęt, nie?
A nie sprzęt, tak jest, dokładnie.
Także, także nie ma co, nie ma co inwestować i zaczynać nie wiadomo z jakich, może akurat karpiarstwo wam się nie spodoba i dacie pięć dych za taki kołowrotek i po prostu go zostawicie sobie, będzie leżał, nie?
No i zostawi się, dokładnie.
Nie ma sensu inwestować. Trzeba jednak określić się, co się chce robić, jaką metodą się zająć, nie? Bo trzeba sobie wybrać, nie da się, nie ma, wiadomo, są niektórzy wędkarze uniwersalni, ale to są wybitni wędkarze w świecie.
Tak jest. I później... Tak, tak, ale i tak, tak przeważnie któraś metoda zawsze gdzieś tam przeważa troszkę. Ktoś ma jakąś tą jedną wybraną od początku i, i myślę, że spróbować i faktycznie tak jak tutaj nie będzie szkoda, jak się go zostawi później gdzieś, gdzieś się go rzuci w kąt i...
Dokładnie, dokładnie. Mhm. Także zachęcamy Was jeszcze też do zakupów. Wiadomo, to są takie nasze propozycje. Tutaj wybraliśmy spinningową i gruntową, takie najbardziej popularne metody. Yy, ale jeżeli chodzi o takie tanie rzeczy, no to...
No to mówię gumy przede wszystkim na sztuki. No to można powiedzieć, że gumy od, od złotówki można kupywać.
Mhm. Mhm, mhm.
Faktycznie są rzeczy, które są sprzedawane typowo na sztuki. Wiadomo, gumy, czy jakieś agrafki, paczki haczyków i tak dalej. No to też są rzeczy tam, że tak powiem, do pięciu złotych nawet, że można kupić bombki, tak jest, dokładnie, spławiki i tak dalej.
Bombeczki. Mhm.
Także to można kupować dużo taniej, ale mówię, żeby tutaj raczej chcieliśmy pokazać takie coś, co już można użyć.
Mhm. A powiedz mi, z gum na przykład jaka firma na, najtańsza, najtańsze gumy, jakie u nas
Na ten moment myślę, że tak samo jak i kołowrotek, czy najtańsze gumy, mógłbym powiedzieć, że są z Kongera.
są z Kongera, tak?
Tak.
Dostępne. Także jeżeli byście byli zainteresowani, wiadomo, te gumy też wcale nie są gorsze.
Nie są, nie są, nie, nie są gorsze. Mówię, a fajny konger robi, yy, że tak powiem, też dużo rozmiarów. Przeważnie, znaczy u nas naj, najwięcej jest małych, czyli gdzieś tam mówię do tych, do tych dziesięciu centymetrów.
Mhm.
I faktycznie taka najzwyklejsza guma y, może kosztować tam, ja wiem, złotówkę, złote dwadzieścia nawet. Także to już można, y, tak samo nie, nie wspominaliśmy o główkach jigowych. Główki jigowe z Kamatsu potrafią kosztować nawet poniżej złotówki. Są główki po, wiadomo, takie gdzieś tam dwójeczki, trójeczki, to są nawet po, po osiemdziesiąt groszy za sztukę.
Mhm.
Więc
No powiem Ci, nie ujmuję wcale im w porównaniu do jakichś tych lepszych firm.
nie.
Łowiłem na nie i jakoś nie, nie miałem, żeby mi się te haki łamały, żeby mi się gięły, także...
I też się sprawdza, pewnie. Tym bardziej, że Kamatsu można wspomnieć, że fajne ma te główki z tego względu, że są faktycznie małe i jeżeli ktoś nie zbroi tego na mikrojigach, to nawet można dobrać taką faktycznie malutką główeczkę do, do małej przynęty i też będzie, będzie w porządku. Także tak, tak by to wyglądało.
Mhm, dokładnie. Zachęcamy Was też do udziału w konkursie. Kalendarz jest do wygrania z Miętusa.
Tak, jest do wygrania kalendarz, także więcej informacji się zapewne jeszcze wkrótce pojawi, więc zachęcamy wszystkich do brania udziału.
Myślę, że tyle, jeżeli chodzi o ten film. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco co do kolejnych produkcji z nadwody.
Na bieżąco ze wszystkim.
I do zoba. Mamy nadzieję, że przy rybkach, bo już pogoda taka zimowa.
Już zimowa, już nie jest.
Pierwszy śnieg spadł, także bierzcie, spini bierzcie spinningi i karpiówki, póki nie zamarzło, nie?
Dokładnie, u nas już sypie dzisiaj pierwszy, pierwszy dzień. Jeszcze, jeszcze dopóki, dopóki nie ma lodu, to jeszcze, jeszcze trzeba próbować.
<laughs> Walcz.